Oczekujemy takich samych zasad dla Polski.
Zbliża się zima, która będzie dla Ukrainy bardzo niebezpiecznym okresem.
Ta pomoc nazywa się pożyczką, ale generalnie rzecz biorąc będzie rodzajem wsparcia bezzwrotnego.
Ja nie chcę uczestniczyć w zorganizowanej przestępczości. Dziękuję, panie przewodniczący.
W Parlamencie Europejskim odbyła się debata na temat pomocy finansowej dla Ukrainy. Ma ona być w formie pożyczek, a pieniądze potrzebne na ten cel mają pochodzić z mienia rosyjskiego zajętego na drodze sankcji nałożonych na kraj Putina przez Unię Europejską. W tej sprawie zabrało głos wielu europosłów z Polski. Tomasz Buczek z Konfederacji przypomniał, jak do tej pory Polska pomogła Ukrainie i jak w zamian nie otrzymała nawet odrobiny szacunku.
Szanowni Państwo, Polska uczyniła już wiele dla Ukrainy. Po wybuchu wojny przyjęliśmy do naszych domów prawdziwych uchodźców wojennych. Daliśmy im świadczenia socjalne takie same, jakie otrzymywali nasi rodacy. Dostali dostęp do polskiej opieki medycznej na takich samych prawach jak obywatele Unii Europejskiej. Z zasobów naszej armii przekazaliśmy m.in. czołgi i samoloty bojowe warte miliardy euro. Nie oczekiwaliśmy w zamian nic, prócz zwykłej uczciwości wobec prawdy historycznej. Nie dostaliśmy nawet tego.
Konfederata zwrócił także uwagę na to, że polityka Unii Europejskiej stawia Polskę w trudniejszej sytuacji, gdyż według niego Ukraina dostaje pomoc z Europy, jednak nie jest objęta tymi samymi wymogami, co na przykład nasz kraj. W związku z tym cierpi polskie rolnictwo czy transport.
Na skutek błędnej polityki Unii Europejskiej otrzymaliśmy w zamian destabilizację polskiego rynku rolnego, nieuczciwą konkurencję dla polskich transportowców i to, co najbardziej boli, dalszą blokadę ekshumacji godnego pochówku dla moich rodaków zamordowanych przez ukraińskich szowinistów na Wołyniu. Ukraina traktowana jest dzisiaj przez Unię Europejską na równi z państwami członkowskimi zawsze wtedy, gdy chodzi o udzielenie jej pomocy. Natomiast normy i wymogi dotyczące produkcji rolnej czy ratowania klimatu Ukrainy już nie obowiązują. Chętniej byśmy pomagali Ukrainie i byłoby nam łatwiej to czynić, gdyby nasze rolnictwo i nasz przemysł miał takie same warunki funkcjonowania jak firmy i gospodarstwa rolne na Ukrainie, które nie muszą ponosić kosztów chorej polityki klimatycznej Unii Europejskiej.
Could you conclude, please? Yeah.
Oczekujemy takich samych zasad dla Polski, jakie posiadają na rynku unijnym.
Thank you. Thank you very much.
Z kolei europoseł PiS Michał Dworczyk wypomniał państwom Zachodu, wyszczególniając Niemcy interesy z Rosją, które pozwoliły jej na finansowanie wojny w Ukrainie.
Państwo, od 2014 roku, od zajęcia przez Rosję Krymu i części Donbasu, Ukraina mierzy się z rosyjską agresją. Przez większość tego okresu państwa zachodnie, przede wszystkim Niemcy, ale nie tylko, ponad głową Ukrainy i państw regionu prowadziły lukratywne interesy z Rosją, zasilając miliardami euro rosyjski budżet.
Dworczyk zarzucił też Unii zbyt małe zdecydowanie w kwestii nakładania sankcji na Rosję.
Niedługo minie 1000 dni od pełnoskalowej agresji. Co prawda gaz rurociągiem północnym już nie płynie, ale kolejne sankcje są nakładane na Federację Rosyjską, ale wciąż mamy do czynienia z grą pozorów. Jesteśmy zbyt mało zdecydowani i to nie pozwala Ukrainie wygrać.
Michał Dworczyk poparł pomoc dla Ukrainy, jednak niekoniecznie zgadzał się z jej formą.
Oczywiście popieram mechanizm pożyczkowy z zamrożonych rosyjskich aktywów. Natomiast budzi sprzeciw propozycja udzielenia przez Unię Europejską Ukrainie pożyczki z regresem. Uważam także, iż stabilność mechanizmowi zapewniłoby automatyczne przedłużenie sankcji, dopóki Rosja nie zaprzestanie łamania prawa międzynarodowego. Ukraina potrzebuje naszego wsparcia bardziej niż kiedykolwiek. Nowe formaty normandzkie, gdzie przy stole nie ma miejsca dla przedstawicieli regionu, o którego przyszłość toczy się ta gra, z pewnością nie są krokiem we właściwym kierunku. Dziękuję bardzo.
Poparcie pomocy dla Ukrainy wyraził też europoseł Koalicji Obywatelskiej Michał Szczerba.
Wysoka Izbo, od 970 dni Ukraina walczy nie tylko o własną wolność, o własną suwerenność, o integralność terytorialną, ale również o nasze bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo 27 krajów członkowskich. Dzisiaj Parlament Europejski decyduje o tym, czy przyjąć propozycję liderów G7. Absolutnie tak. Potrzeba wykorzystania tej makrofinansowej pomocy, potrzeba również tego, żeby Ukraina mogła korzystać z tych środków, które zostały zamrożone.
Podobnie jak europoseł PiS, Szczerba również stwierdził, że pomoc powinna być inna. Był jednak bardziej radykalny w tym, co powinno zostać przekazane na rzecz Ukrainy.
Ale pytanie się pojawia następujące. Czy jest to wystarczające? Według mnie nie tylko zamrozić, nie tylko przejąć, ale po prostu przekazać Ukrainie. Te środki muszą pracować. Nie jutro, nie pojutrze, ale dziś. Po to, żeby Ukraina mogła zwyciężyć i wygrać tę wojnę.
Europoseł KO zwrócił też uwagę na trudną sytuację Ukrainy w nadchodzących tygodniach w związku ze zbliżającą się zimą oraz zaapelował o dalszą pomoc dla naszych wschodnich sąsiadów.
Zbliża się zima, która będzie dla Ukrainy bardzo niebezpiecznym okresem. Ze względu na ataki na infrastrukturę krytyczną, energetyczną, może być pozbawiona prądu. Ta pomoc jest potrzebna, jest czasowa, dajmy zielone światło, ale pracujmy na bardziej odważnych decyzjach w przyszłości. Bardzo dziękuję.
Do pomocy Ukrainie zachęcał również partyjny kolega Michała Szczerby, Bogdan Zdrojewski. Europoseł Koalicji Obywatelskiej namawiał także do dostosowywania pomocy do potrzeb.
Pan Bogdan Zdrojewski, proszę bardzo.
Potrzebuję zainteresowania, zrozumienia i wsparcia. I to w takiej kolejności. Nie będzie, krótko mówiąc, zrozumienia bez zainteresowania i nie będzie wsparcia bez zainteresowania i zrozumienia.
Kolejny element, który jest niezbędny, to pewna stabilność pomocy. Nie powinniśmy się kierować w tej materii wyłącznie emocjami, ale także zwracać uwagę, jaka jest prawdziwa sytuacja w Ukrainie, jaka wojna, jaki przebieg ma ta wojna. I dopiero wówczas możemy pochylać się nad określonymi formami pomocy.
Stwierdził też, że to dobrze, że pomoc na bazie mienia rosyjskiego ma być tak naprawdę bezzwrotna.
One mogą być różne. Tym razem mamy inicjatywę państw G7, aby skorzystać z środków zamrożonych, środków rosyjskich, aby krótko mówiąc wesprzeć Ukrainę. Ta pomoc nazywa się pożyczką, ale generalnie rzecz biorąc będzie rodzajem wsparcia bezzwrotnego. Bardzo istotne jest, aby te wsparcia przebiegały we właściwym czasie, we właściwym tempie, bo wtedy będziemy efektywni, będziemy prawdziwi, będziemy autentyczni, będziemy po prostu skuteczni. I tego życzę, krótko mówiąc, Ukrainie i Ukraińcom. Dziękuję bardzo.
Zupełnie inne stanowisko zaprezentował natomiast europoseł Konfederacji Grzegorz Braun, który porównał ten plan pomocy do napadu na bank.
Thank you, Mr. President. What is this?
Dziękuję bardzo. O co tu chodzi? To napad na bank? Ja nie chcę w tym uczestniczyć, w takich działaniach. Dyskutujecie teraz państwo o pieniądzach, które tak naprawdę nie są wasze.
Zwrócił też uwagę na to, że może nie być to najlepszy pomysł ze względu na korupcję w Ukrainie.
To jest błąd, to jest bardzo duży błąd z wielu powodów. Jeden powód właśnie został wzmiankowany przez szanownego kolegę. Reżim kijowski to prawdopodobnie jeden z bardziej skorumpowanych i zabójczych dla swoich własnych obywateli reżimów w historii Europy.
Stwierdził też, że organizacja pomocy w ten sposób może się nie opłacić Unii i on nie chce w tym uczestniczyć.
Inny powód, kiedy otworzymy tę furtkę i sami niejako wpuścicie się w tę sytuację polegającą na tym, żeby czyjeś pieniądze wydawać w tym momencie, co będzie kolejnym krokiem? Ja nie chcę uczestniczyć w zorganizowanej przestępczości. Dziękuję, panie przewodniczący.
A jakie jest wasze stanowisko na ten temat? Zgadzacie się ze zdaniem Konfederacji, czy raczej inni europosłowie mają rację? Podzielcie się swoim zdaniem w komentarzach. Zapraszamy też do subskrybowania naszego kanału. Do zobaczenia.